Niech każdy nadchodzący dzień przynosi Ci chwil niezapomnianych moc. Niech czynią one Twoje życie wyjątkowym, wywołują uśmiech na Twojej twarzy i pozostają w sercu na długo. Na drodze do realizacji marzeń odnajduj nieodkryte dotychczas pokłady szczęścia, a samo dojście do celu niech uczyni Cię najszczęśliwszą osobą na świecie. I żebyś dzieliła się z nami tą radością i ciepłem, które zawsze Ci towarzyszą, tak jak do tej pory.
Teraz.
Kasiu, ty moja słodziutka laleczko. Wszystkiego najlepszego z okazji twoich urodzin, żebyś zawsze była taka piękna, mądra i seksowna, żeby spełniły się wszystkie twoje marzenia i najważniejsze, żeby w tym roku udało ci się rozkurwić kosmos.
Akcja. Kochana Kasiąciu, z okazji urodzin życzę Ci wszystkiego co najlepsze. Dużo zdrowia i szczęścia, spełnienia marzeń, uśmiechu na co dzień, wspaniałych przyjaciół. Tego wszystkiego życzę Ci ja, Natalia. Buziaki.
Z okazji twoich kolejnych już osiemnastych urodzin chciałem ci życzyć wszystkiego najlepszego. Chłopców, studiów, kariery, chłopców, wyjazdów zagranicznych i ładnych chłopców. I jako specjalny bonus ode mnie, życzenia po walijsku. Pen Blue, Pen Blue Happy E T. Do zobaczenia w Poznaniu.
Kochana Kasiu, z okazji urodzin chciałabym Ci życzyć szczęścia, wygrania zakładu ze mną i spełnienia najskrytszych marzeń. Teraz pomyśl życzenie i zdmuchnij świeczki. No dobra, to ja zdmuchnę.
Zjarana Marta Leśniewska, lat osiemnaście, Amsterdam.
Katarzyna Pawlik, z okazji Twoich pięćdziesiątych czwartych urodzin składam Ci wszystkiego najlepszego. Składam Ci życzenia. <laughs> Zdrowia, szczęścia, pomyślności, połamanych kości. I żebyś brała z życia wszystko co najlepsze i, i niczego nie żałowała i wykonywała jak jest same najlepsze decyzje.
W dniu Twoich urodzin składamy Ci najszczersze życzenia pełne radości i zdrowia od Ingi, od Zanki,
Ariadny i Mańka.
Aha, pierdziacha, urodziny. Kochana Kasiu, w dniu urodzin Twych życzę Ci wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, słodyczy, tego Ci Twój najukochańszy kuzyn życzy. Cześć. Koniec. Nara.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Wszystkiego najlepszego do buzi. Mua.
Kochana Kasiu, na początku powiem Ci coś na ucho. Hakuna Matata. Z okazji urodzin życzę Ci dużo, dużo zdrowia, radości, głupawy każdego dnia. Życzę Ci powodzenia na towarce, pokaż im kto rządzi, czyli siostry Pawlik. Życzę Ci, żebyś wygrała ten chory zakład z machem. I pamiętaj, sam fakt, że mieszkamy na osiedlu willowym, świadczy o tym, że życie zmierza w dobrym kierunku. Pamiętaj, trzeba się cieszyć, trzeba się bawić, trzeba się śmiać, trzeba imprezować. Życie jest piękne.